Cześć, witam Was bardzo serdecznie w odcinku premierowym, na którym będziemy otwierać set poświęcony mega ewolucjom, a dokładnie otworzymy sobie booster boxa z Mega Brave. Podczas naszych ostatnich zmagań udało nam się już wyciągnąć dwa razy Lillie's Determination, był też Mega Lucario, niestety nie w złotej wersji, najdroższej w sumie wersji z tego dodatku, natomiast Złota Garda ustrzelona. I w zasadzie możecie teraz zobaczyć, jak wyglądało wydropienie tej przepięknej karcioszki. Od serduszka! Let's go!
O cholera jasna! Let's go! Ej, mogę nagrać?
Gratulacje, Snowy! Pamiętajcie o zostawieniu łapki i suba, a my zaczynamy otwieranie tego booster boxa. Standardowo w takim japońskim booster boxie znajduje się 30 boosterków i to aż 30 szans na wyciągnięcie tego złotego Lucario, ale nie widziałam jeszcze Absola w sareczce i bardzo mi się podoba ta ilustracja, więc jeśli by się tutaj tylko trafiła, to byłabym bardzo zadowolona, tak samo jak byłabym bardzo zadowolona z wszelkiej formy Bulbazaura, Ivysaura, Venusaura. Myślę, że to by było naprawdę fajne, fajne karcioszki do zgarnięcia podczas właśnie openingu takiego booster boxa. Wiadomo, no nie uchwycę ich wszystkich naraz, ale powolutku do celu można by było właśnie pozbierać sobie pojedyncze takie karcioszki. Z artrerek również podobają mi się Marshadow. Let's go! Ale wymarzyłam sobie. To jest taki easter egg, gdzie nie każdy był świadomy, zwłaszcza ja, że na tej karcie pojawia się tutaj troszeczkę z przyczajki Pikachu. Jest to przepiękna AR-ka. Także let's go, mamy ją, super. No to jeszcze może Vulpix, może Riolu, może Bulbasaur. No zobaczymy, co tutaj przyniesie. Mamy Lucario EX. No zobaczymy, czy będzie to boksik z Riolu, czy też z Mega Lucario. Lucario i Exik. I tutaj już pusto.
Przed nami prawdopodobnie SR-ka, może Sareczka, być może Mur. No kto to wie, zobaczymy. Życzcie mi powodzonka i jest tutaj SR-ka Venusaura. Bardzo ładnie. Do kolekcji trafia już jedna karcioszka. Tak jak mówiłam, bardzo chciałabym skompletować cały pakiet i właśnie SR-eczkę trafiamy. Całkiem przyjemny boksik. A to jeszcze w zasadzie początek. Także tutaj jeszcze wszystko może się wydarzyć. Możemy trafić, no pewnie itemka tutaj trafimy, ale złotko bardzo, bardzo miło by było. Mamy Mega Absola. No cóż, Mega Absola w sareczce raczej nie uświadczę. Ale sprawdźmy, co tutaj się kryje. I jest to Spiritops. Kolejny boosterek do wyrwania. Oho, ho, Kunolis, Kunolis. I Ratata tam jest w tle. Nie o niej marzyłam, no ale jeszcze jest jedna szansa na trafienie najdroższej AR-ki z tego dodatku, czyli Bulbazaura. I może los tutaj się uśmiechnie do mnie. Sprawdźmy, tutaj kolejny boosterek bez dropa. Zobaczmy tutaj. Jest i Lilka. Gholdengo. Kończę tego. Oho. No i Night Stretcher. Night Stretcher. Całkiem wysoko stoi jak na taką SR-eczkę. Także jest i kolejna gwarantowana, myślę, że to jest gwarantowana SR-ka z itemkiem. I zdarzyły się też sytuacje, że mieliśmy 3 SR-ki w boksie. Więc kto wie, może i tutaj się coś takiego wydarzy. Tymczasem trafiam swojego trzeciego EX-a. Tutaj nic. Bądź też wyczekiwany złoty Lucario.
Jest to mój pierwszy raz z tym dodatkiem, kiedy otwieram go dla siebie. Wcześniej mogłam nacieszyć oczy, let's go! O to chodziło! Mam i swoją przepiękną aereczkę. Nice. Petarda, petarda, bardzo dobry box. Jestem bardzo z niego zadowolona. O ile z wcześniejszej aereczki Kunolisa nie byłam, tak tutaj Bulba. Oj, cudownie, cudownie. Napatrzyć się na niego nie mogę. Ślicznie, ślicznie sypło. A tutaj przed nami jeszcze parę boosterków do otworzenia, także zobaczmy, co tutaj jeszcze się kryje. Na pewno będzie to 1 EX, a czy będzie coś ekstra? Czy to będzie Godbox? No to to już dajcie mi chwilkę i już przyspieszymy tempa i zobaczymy, zweryfikujemy to. Jest Mawile EX. Bardzo ładna karcioszka. Bardzo się cieszę. Będę miała cały kompleciki i eksików. To jest ok. Dobra, i mamy dwa ostatnie boosterki. Czy coś jeszcze? Czy to będzie Last Pack Magic? Uwaga, nie. Nie będzie tutaj złotego Lucario, ale uważam, że boksik całkiem ładnie oddał. Wow, kiedy to przeleciało? Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak Wam się podobało moje pierwsze podejście do dodatku Mega Brave i czy bylibyście zainteresowani otwieraniem Mega Symfonii. Ja jeszcze nie próbowałam również w Mega Symfonii swoich sił, a bardzo chciałabym spróbować, bo być może tam jeszcze coś na mnie czeka. Śmiało dzielcie się również w komentarzach waszymi spostrzeżeniami na temat tych nowych, gorących dodatków japońskich. Co bardziej wolicie? Czy Mega Brave, czy Mega Symfonię? Ja z dzisiejszego openingu jestem bardzo zadowolona. Udało mi się ustrzelić w zasadzie dwie AR-ki, które bardzo chciałam, oraz SR-kę, więc uważam, że ten box praktycznie był personalizowany dla mnie i jestem z tego bardzo, bardzo happy. Dziękuję Wam za dzisiaj, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.